Przemyśl, Przemyśl. Odcinek piąty. O amatorskim teatrze S A N z Przemyśla. Spontanicznie, amatorsko, niezależnie. Teatr S A N to przede wszystkim grupa pasjonatów, grupa osób, które chcą tworzyć teatr z potrzeby serca, chcą rozwijać się też pod względem warsztatowym, aktorskim, chcą rozwijać swoją teatralną pasję tutaj w Przemyślu i dzięki temu tworzyć ofertę dla mieszkańców miasta. S A N liczy pomiędzy dziesięć a dwadzieścia osób. Oczywiście grupa ta jest płynna. Sporo pracujemy z młodzieżą, która chce angażować się w działania teatralne. Mamy też grupę dorosłych, z którymi realizujemy no, różne spektakle, przede wszystkim komedie. My jesteśmy teatrem amatorskim, teatrem miłośniczym, który realizuje projekty bliskie sercu. Te, które nas w jakiś sposób fascynują, intrygują, poruszają, są dla nas ważne.
Miałam na imię Ida. Skoczyłam z trzeciego piętra dzień przed swoimi urodzinami. Byłam pierwszą śmiertelną ofiarą muru berlińskiego. Zawsze zastanawiałam się, kto strzela!
Kto trzyma w ręce karabin?
Kto strzela do Berlińczyka?
No kto? Kto strzela do swojego?
Jak ma na imię?
Co robi, jak wraca do domu?
Kto na niego czeka?
Kto?
Kto? No kto?
No kto?
Nasze działania teatralne przede wszystkim prezentujemy tutaj, na zamkowej scenie w Przemyskim Centrum Kultury i Nauki Zamek. Gra się nam tutaj bardzo dobrze, scena jest profesjonalnie wyposażona, obsługa jest profesjonalna, mamy pełne wsparcie techniczne, za co bardzo dziękujemy dyrekcji i pracownikom, ale wychodzimy też z działaniami teatralnymi poza salę teatralną, gramy też w podwórkach, w różnego rodzaju miejscach plenerowych, gramy też w księgarni Kontrabanda Literacka, w kawiarni Ceramiczny Lis. To są dla nas też takie wyjątkowe przestrzenie, w których dystans pomiędzy widzem znacznie się skraca. Te spotkania są trochę bliższe, inne, bardziej intymne i też lubimy te przestrzenie. Największym naszym osiągnięciem jest przede wszystkim to, że z roku na rok Teatr S A N funkcjonuje i istnieje i dobrze się ma. Natomiast jeśli chodzi o festiwale, spotkania, przeglądy, konkursy, to już samym wyróżnieniem jest dla nas zakwalifikowanie się na festiwal, na spotkanie teatralne.
Ty igrasz z morzem, dziwak. Dlaczego uciekasz od ludzi? Masz żonę. Dziwak. Masz dzieci, dom. Dziwak. Oprócz spektakli wieloobsadowych realizujemy również monodramy. Sam miałem przyjemność zrealizować monodram o Henryku Jaskule, mieszkańcu naszego miasta, który samotnie, bez zawijania do portów, opłynął świat. Realizujemy również monodramy z młodzieżą, która przede wszystkim przez ciężką pracę nad tekstem, przez przejście przez wszystkie etapy tworzenia monodramu poznaje lepiej siebie, odkrywa swoje umiejętności, nabywa też nowych umiejętności i przede wszystkim przeżywa przygodę.
Sama na morzu czułam się zupełnie wolna. Ze złośliwą radością myślałam o kapitanach statków, którzy kobiety w załogach mieszanych celowo zapędzali do garu.
No, planów mamy sporo. Szuflada pęka od scenariuszy, ale wiadomo, że zawsze trzeba coś wybrać, trzeba zrobić selekcję.
Blisko pięćdziesiąt dział przeciwpancernych, czterdzieści osiem granatników.
Tych pomysłów jest zawsze sporo. Teraz przygotowujemy się do nowej komedii, planujemy też wrócić do bajki dla, dla dzieciaków.
No dobrze, dobrze. To Chojnowska pomoże Lisowskiemu doczyścić.
Przemyśl znany jest z fajek, z fortów. Jest to miasto o bardzo bogatej kulturze, a my, Teatr S A N, chcemy, żeby Przemyśl znany był z tego, że panuje tutaj wspaniała atmosfera w teatralnym ruchu amatorskim i zapraszamy wszystkich do Przemyśla na Zamkowe Wzgórze na spektakle Teatru S A N.